Załóżmy, że mamy klasę person, która posiada pole składowe name przechowujące imię osoby. Nad klasą umieściłem dekorator data class, dzięki czemu wygenerowałem dla niej najważniejsze metody. Chcemy teraz utworzyć class method o nazwie withName, która jako argument przyjmuje nazwę osoby i zwraca osobę o tak podanym imieniu. Dlatego tutaj piszemy strzałka person, a następnie cls od name. Jednak teraz, kiedy wywołamy metodę withName, jako argument wpiszemy na przykład k i chcemy wypisać informację na temat osoby, którą utworzyliśmy, po uruchomieniu kodu dostajemy błąd person is not defined. Niestety na tym etapie Python nie wie, czym jest person, ponieważ dopiero tworzymy tę klasę. Żeby naprawić ten błąd, wystarczy dołączyć z modułu typing typ self i zamiast person w tym miejscu napisać self. Self jest jednoznaczny z typem klasy, w której się znajdujemy, czyli w tym przypadku self to person. Teraz, kiedy uruchomię kod, wszystko działa poprawnie. Jeżeli chcesz zostać ekspertem w programowaniu w języku Python, zapraszam na km-programs.pl.